23:04, poniedziałek, 5 maja 2025 roku. Jesteśmy przy hali na Modlińskiej 6D, gdzie dzieją się dość ciekawe rzeczy, powiem wam tak, może tytułem wstępu. Sąd rejonowy i później sąd apelacyjny wydał wyrok, że kupcy, którzy tutaj handlowali po spaleniu się Modlińskiej 40, Marywilskiej 44, mogli tutaj handlować. Właściciel natomiast nie płacił za prąd, odcinał wodę, wynajął ochronę z Czeczenii i dzisiaj doszło do eskalacji takiej, że ten pan przyszedł i twierdzi, że ma polecenie z Państwowej Straży Pożarnej oraz Nadzoru Budowlanego o niezwłocznym, natychmiastowym opuszczeniu właśnie tego obiektu. Jak widzicie, nie wiem, czy dobrze widać, ale tam stoi radiowóz, ma wyłączone sygnały. Tu stoi radiowóz, który ma włączone sygnały. To są radiowozy, które stoją przy wejściu do hali przy Modlińskiej 6D. Powiem wam ciekawostkę, że w dniu dzisiejszym, w godzinach popołudniowych, komendant z Białołęki, szef policji na Białołęce, wybrał się tutaj osobiście, jak twierdził, porozmawiać ze stronami, czyli z właścicielem Modlińskiej 6D oraz kupcami. Po przybyciu na miejsce stwierdził jednak, że nie będzie rozmawiał z kupcami, właścicielem Modlińskiej 6D oraz kupcami. Po przybyciu na miejsce stwierdził jednak, że nie będzie rozmawiał z kupcami, tylko porozmawiał sobie z przedstawicielem właściciela około 10 minut i sobie pojechał.
W pewnym momencie na tą halę wpadła grupa czeczeńskich tak zwanych ochroniarzy. Użyli gazu wobec osób, które tam się znajdowało, o tam w środku, i wygonili tych kupców na dwór. Więc i wygonili tych kupców na dwór. Więc kupcy użyli, przyblokowali wjazd i przyblokowali wejście do tej hali. Tam zaraz będziemy, tam będzie trochę ciszej, będzie może mnie lepiej słychać. Więc została znowu wezwana policja, która, jak widzicie, blokuje pojazdy, blokuje, pilnuje wjazdu i wejścia do tej hali. Z tego, co nam wiadomo, mamy tam człowieka w środku, który pisał, że są jakieś tam dodatkowe problemy, ale to zaraz z nim sobie porozmawiamy, bo powiem szczerze, przez telefon nie za bardzo mogłem z nim się dogadać, więc postanowiłem sam osobiście jechać, zobaczyć, co się tutaj wyprawia i dlaczego mi o tej porze, tak delikatnie mówiąc, zawracają gitarę. Jakby się ktoś pytał, jesteśmy na stronie praskiej Warszawy, dokładnie koło elektrociepłowni. Czekajcie, Siekierki. Tak, Siekierki. Dokładnie przy elektrociepłowni Siekierki. Tam mamy pętlę tramwajową, tu mamy trasę szybkiego ruchu, stąd ten huk i hałas. Tu macie część hali takiej, która tutaj niby miał być też pożar, ale powiem szczerze, ani po obiekcie, ani z Państwowej Straży Pożarnej nie mam informacji, ani potwierdzenia, że coś takiego tu miało miejsce. Także powiem tak, odkąd spaliła się Marywilska 44, część kupców tam została w kontenerach, a część przeniosła się tutaj właśnie na Modlińską 6D. I odkąd się ci kupcy tutaj przeprowadzili, dzieją się tutaj dziwne rzeczy. Są jakieś awantury, są jakieś sprzeczki, są jakieś dziwne grupy narodowościowe. Także powiem szczerze, jest to najciekawszy chyba obiekt w tej chwili w Warszawie, który Miałem okazję zwiedzać i będę miał jeszcze raz okazję zwiedzać. Także zaraz tam sobie podejdziemy, porozmawiamy z ludźmi, zobaczymy, jaką informację otrzymamy od osób, które tam są. Powiem szczerze, na razie nie czytam waszych komentarzy, jeżeli coś piszecie w komentarzach, bo patrzę, co się dzieje w koło. Tutaj zbliżamy się już powoli do bramy, jak widzicie, tu są samochody stoją. To jest właśnie chyba ta blokada, o której wspominał nasz człowiek, bo tu jest taka główna brama wjazdowa do tego centrum. Uwaga, schody. Dobra, to ja sobie stanę tutaj, popatrzę, co się dzieje. Czy wiecie, czy człowiek przypadkiem nie dostanie czymś ciężkim po głowie? Bo czort go wie, jaka to jest sytuacja i jak to jest to napięcie. Przejrzę sobie od razu komentarze. White Boy, czy pytasz się, o co chodzi? A już ci tłumaczę. W tamtym roku, dokładnie nie powiem daty, bo nie pamiętam, w słynnym centrum handlowym przy Marywilskiej 44 wybuchł dziwny pożar. Spłonęła cała hala, dobytek, kilkanaście tysięcy stoisk, dorobek ludzi. Więc stary właściciel Marywilskiej 44 dogadał się z miastem, że on to za własne pieniądze wynajmie kontenery i da kupcom na terenie, na którym tam przylegał do tej hali, i takie mini targowisko zrobi do momentu, aż nie zostanie odbudowana hala Marywilska 44. Trwało to tam jakiś czas. Z tego co wiem, hala na Marywilskiej ma być odbudowana. Są tam kontenery, w tych kontenerach ludzie handlują.
Ale część kupców przeniosła się właśnie tutaj, na Modlińską 6D. I tutaj zaczęły się chocki klocki. A to właściciel niby nie płacił elektrowni, a to właściciel wynajmował Czeczenów, a to właściciel, no tam nie do końca było jasne, o co tu chodzi, zaczął kombinować z tym centrum. Pan się nie zmieniał, natomiast zmieniały się nazwy firm, które zarządzały tym obiektem. Więc kupcy się trochę wkurzyli, bo część im podnosili, kazali płacić za jakieś dziwne ochronę, która nie wiadomo, czy miała do końca uprawnienia, czy nie. I konflikt eskalował. W pewnym momencie właściciel, znaczy przedstawiciel właściciela powiedział, że on ma decyzję Państwowej Straży Pożarnej i Nadzoru Budowlanego o natychmiastowym opuszczeniu tego terenu przez kupców. Natomiast kupcy pokazali, że mają wyrok sądu rejonowego i później wyższej instancji, czyli okręgowego, że tu mogą kupcy handlować tak długo, jak to będzie trzeba, aż do wyjaśnienia sytuacji przez odpowiednie organy miasta, odpowiednie organy powołane do tego. Więc to czort go wie, tak powiem, do końca, po czyjej tutaj stronie leży prawda. Myśmy przyjechali tutaj właśnie się dowiedzieć, gdzie tu leży prawda i jak wygląda ta prawda. Jak widzicie, już jesteśmy przy bramie i będziemy zaraz próbowali dotrzeć do naszego człowieka, który jest tam na terenie. Tylko nie wiemy, czy się uda, czy nie. Ale podejdziemy dalej. Tu macie tak zwanych czeczeńskich ochroniarzy.
Tu macie firmę Hunters ze swoimi kamerami. Jesteśmy na terenie Centrum Handlowego Modlińska 6D. Jak na razie nikt mnie nie goni. Nikt mi się nie pytał, po co ja tu włażę o 23 w nocy, bo zaraz północ. Także powiem szczerze, idziemy tak daleko, jak tylko będę mógł. A tam dalej już widać światła i wycie, znaczy i niebieską dyskotekę. Postaram się czegoś dowiedzieć od naszego przedstawiciela, który tutaj jest od wczesnych godzin popołudniowych. O ile go dorwę i mi się uda z nim porozmawiać, to on nam bardziej przedstawi sytuację, jaka jest w tej chwili tutaj na Centrum Handlowym Modlińska. Nie wiem, czy wy widzicie już, ale jak patrzymy na ten budynek, po prawej stronie widzę tam jakichś ludzi. Co prawda widzę też radiowóz, który mruga, więc podejrzewam, że to są albo policjanci, albo ochroniarze, albo kupcy, z którymi ewentualnie może zamienimy słowo. Ale zobaczcie, ciemno, głucho, zimno i do domu cholera daleko. Bo ja mieszkam praktycznie na drugim końcu Warszawy, ale to inna historia, nie na teraz. A przy okazji macie wycieczkę po centrum handlowym Modlińska 6D. Tylko nie wiem dlaczego w nocy. Słuchajcie, jak będzie tutaj coś ciekawego, <laughs> przyjdę w dzień, bo w nocy mi się nie za bardzo chce łazić. Czekajcie, idą jacyś ludzie. Zaraz się spytam, czy widzieli. Nie po naszemu mówili, także nie za bardzo się do nich odzywałem. Powiem szczerze, nie za bardzo wiem nawet po jakiemu oni mówili. Powiem tak, stoją radiowozy, stoją samochody. Blokady tutaj co prawda nie widzę.
Ale zaraz się dowiem. Dobra, odwrócę kamerę, żeby wam nie ślepiło to po oczach. Postaram się zaraz dowiedzieć czegoś. Tu jest takie, tu macie część centrum handlowego. Tam ktoś w środku jest, jak widzimy. Zenobia jest tam gdzieś? Co? Zenobia. Co? Zenobia. Dobra, szukam człowieka, ale trochę mi po oczach tu daje. Zaraz się spytam. Zostałem surowo wzbroniony. Zenobia.
Co?
Zenobia.
Zenobia nie ma, była.
A gdzie jest?
Jutro będzie.
Aha, okej. A trochę po polsku mówisz?
Mówię po polsku.
A chciałabyś opowiedzieć, co się tutaj stało?
Co się stało? Mogę powiedzieć. Trochę.
Rozmawiamy z jednym z kupców tutaj z Modlińskiej 6D. Różne media mówią, różnie informacje płyną na miasto. Czy mogłabyś nam powiedzieć z pierwszej ręki, jak tutaj faktycznie sytuacja wyglądała w dniu dzisiejszym, bo słyszałem, że był użyty gaz wobec was.
Tak, ja miałam. To o 6 Czeczeni weszli na halę. Nasi koledzy, którzy codziennie od kilku miesięcy, codziennie koczują tutaj, bo boją się, że właśnie o takich sytuacjach nagłych, co się dzisiaj się zdarzyło. I rzeczywiście tak się zdarzyło. Oni weszli i wyrzucili siłą tych naszych kolegów, było ich 4 lub 5. Nie zdążyli wziąć swoich rzeczy, czyli mają swoje też mienie, telefony i po prostu wyrzucili ich po prostu stąd.
Mhm.
Policja przyszła, ja nie byłam od początku, przyszłam dopiero jakieś tam o 10:30, to bardzo dużo było radiowozów. Ponoć powiedzieli nam, że ponieważ budynek nie jest bezpieczny, dlatego zamknęli ten budynek, ale tutaj w tym budynku mieszkają ponad już, nie wiem, 2 lata Ukraińcy i wciąż tutaj mieszkają i może pan zobaczyć, że świeci się tutaj światła. Ukraińcy tu mieszkają, Czeczeni są na naszej hali, gdzie są nasze towary.
Są nasze restauracje i są policja, którzy też jest w środku i nie rozumiem, dlaczego niby ten budynek nie jest niebezpieczny, kiedy my mamy swoje mienie tutaj i jesteśmy wyrzuceni, a jacyś Czeczeni są w środku i chodzą sobie po hali, mamy swoje towary, nasz kolega ma zegary, ma biżuterię i od całego dnia nie możemy wchodzić do łazienki, nic nie możemy wchodzić.
Mhm. Mhm.
Próbowaliśmy wchodzić, no to policjanci nas wyrzucili, to jest raz, a dwa, Czeczeni psikali na nas gazem.
Mhm.
Ja dostałam, z kilkanaście osób dostało, mam wszystko to nagrane
Mhm.
i funkcjonariusze nas nie chronili, zupełnie nie.
Mhm. Doszły też do nas takie informacje, że niby tu miał być komendant posterunku z Białołęki komisariatu policji, który na początku mówił, że będzie z wami rozmawiał, potem nie chciał z wami rozmawiać. Czy potwierdzacie te doniesienia?
Znaczy był ten jakiś ten pan, który powiedział, że jest komendantem i był tak, jak było o 10:30, to tak on był, a później jakoś przyszedł na sprawnik, porozmawiał z tym panem i ten pan po prostu gdzieś uciekł już.
Mhm.
Komendant już gdzieś uciekł i już nie widziałam go od chyba od około o 11 ileś tam.
Mhm. I tu na koniec już, czyli potwierdza, że w tym budynku przy Modlińskiej 6D cały czas przebywają obywatele Ukrainy.
Tak, proszę zobaczyć, tak. I oni, policja pozwala im wchodzić, wychodzić, wychodzą na papierosy, chodzą, wracają do swojego na drugim czy tam trzecim piętrze, nas nie wpuszczają. Wychodzą tu na papierosy, Czeczeni też wychodzą i ten pan, który, on nie wiem, Zbigniew Bogusz, który nie jest właścicielem, nie jest, nikt nigdzie nie ma go na papierze, on jest tutaj i kontroluje wszystko i pod pomocą, ochroną policji wychodzi z tego
Czeczenów.
Razem z Czeczenami, tak. Policja ich chroni i pozwoli, żeby wychodzili, wchodzili, a nam nie. My tutaj Siedzimy tutaj, nie pozwalamy, żeby on wyjechał samochodem, to później policjanci, dwóch policjantów mnie po prostu siłą dotykali i wyrzucili, żeby ten samochód mógł się wyjechać.
Dziękuję. Tutaj widzę, przysłuchuję się pani rozmowie. Czy mogłaby pani opowiedzieć trochę coś więcej na temat...
Czy proszę, proszę mnie nie nagrywać.
Mhm.
To znaczy, co miałabym powiedzieć?
Bo doszły właśnie tutaj właśnie koleżanka potwierdziła informacje, które do nas dotarły, że tutaj od wybuchu konfliktu pomiędzy Rosją a Ukrainą przebywają Ukraińcy i że ten obiekt jest traktowany dwójnasób, jakby obiekt handlowy i obiekt mieszkalny, czyli i jak to z pani z perspektywy wygląda, jakby pani chciała opowiedzieć widzom i słuchaczom, jak to pani odbiera sytuację wkoło zamieszania Modlińskiej?
Generalnie ci Ukraińcy na górze żyją w dantejskich warunkach. To jest XXI wiek, a tam może jest X, bo tam nie ma nic. Po prostu nie ma nic. Są terroryzowani przez Czeczeńców, którzy są pseudo-ochroną pana Bogusza. Po prostu Czeczenia rządzi w Polsce. Nie tylko Polakami, ale też i Ukraińcami.
Czyli rozmawiamy o panu Boguszu, który parę lat temu próbował w Otwocku zrobić sobie centrum biznesu. O tym samym panu mówimy.
Dokładnie tak. O tym samym panu mówimy, dokładnie. Oszustowi, który oszukuje wszystkich po kolei.
Może Opole chyba też, chyba, nie?
I w Opolu też miał przekręt.
Jakieś Opole.
A tak.
On miał przekręt miał z Polsatem, z Plusbankiem. To jest bardzo znana osoba w świecie biznesu, jako jeden wielki przekręt, któremu wszystko uchodzi na sucho, ponieważ jest starym komuchem i ma układy sprzed x lat.
Mhm. To dziękuję paniom, że chcieliście poświęcić czas. Ja też postaram się o tak zrobić, żeby na życzenie nie pokazywać twarzy. Słuchajcie, ja tu jeszcze przyjdę w dzień, bo raz jest późno, mogę zdenerwować tych panów tutaj w tych pojazdach. Dwa, trochę temperatura dzisiaj trochę spadła, także uciekam do domu się coś napić, ogrzać, naładować baterię, naładować powerbanka i w najbliższym czasie tutaj po prostu albo jutro, albo pojutrze wpadnę w dzień i przedstawię wam sytuację. Powiem tak, tutaj u mnie po lewej stronie w tej chwili, gdzie jestem, dosłownie tutaj, jest to pozostałości po centrum handlowym Modlińska 6D. Tu byli kupcy z Marywilskiej 44 po pożarze, który dziwnym trafem tam wybuchł.
Część tutaj się przeniosła i tutaj szukali możliwości zarobku. Tutaj zaczęli przyjeżdżać warszawiacy. Modlińska 6D w pewnym momencie wśród warszawiaków i okolic była takim jakby następcą właśnie Marywilskiej 44. Natomiast przy spalonej hali tam z tyłu na parkingu na Marywilskiej 44 powstało takie mini centrum handlowe w kontenerach, gdzie też się dzieją dziwne rzeczy, ale to już jest opowieść na inną bajkę, na inny wieczór i na inne czasy. My chcemy jeszcze dokończyć temat Modlińskiej 6D, a później wrócimy na Marywilską 44, bo tam też ciekawe rzeczy wyszły, tam też są ciekawe rzeczy się dzieją. Słyszę, że za mną coś jedzie. Mam nadzieję, że to panowie policjanci, a nie Czeczeńcy. Bo powiem wam tak, ta prosta do bramy i do pętli autobusowej, nie, no, dobrze mówiłem, panowie policjanci. Ta prosta ma 400 metrów, a ja dzisiaj nie mam za dobrych butów, żeby biegać, także no nie za bardzo mi się będzie chciało biegać w razie czego. Chociaż już raz tutaj biegałem. I powiem wam, trzeba mieć dobry start, żeby wyrobić się przed nimi tam na bramę. Bo mogą zamknąć bramę, no i wtedy trzeba skakać przez płotki, a dokładnie skaczemy o tam. Tam, gdzie się świeci ten Medicover, reklama. No tam jest taki fajny płotek, tam się fajnie skacze. W razie czego, jak trzeba się szybko ewakuować z terenu. Tylko że w dzień widać, gdzie jest płotek i gdzie trzeba skakać. O tej porze mam trochę mały problem, bym miał z namierzeniem tego płotka, bo tam jest w pewnym momencie trochę niżej, więc tam fajnie się skacze. Że wiecie, w razie czego chodu i mnie tu nie ma. Dobra, słuchajcie, tyle na ten temat. Mam potwierdzenie obecności Ukraińców, mam potwierdzenie obecności Czeczenów. Rozmawialiśmy z przedstawicielką kupców. Mam komplet dokumentacji filmowej i opowieści przez przedstawicielki kupców. Nasz człowiek się, widzę, zmył do chałupy, więc nie za bardzo możemy z nim też porozmawiać. Ja się później do niego zadzwonię, spytam się, czy ma jakieś materiały, czy coś nagrał, czy ewentualnie może coś podrzucić. Także wrócimy jeszcze do tematu Modlińskiej, ale trochę w lepszej widoczności, w lepszej pogodzie.
Na razie będę miał włączoną kamerę, bo jednak wiecie, to robi swoje. Dopóki masz włączony sprzęt, stwierdziłem, to nie za bardzo cię też mogą ruszyć, bo będą się bali, że jest nagrywane. A jak ja jeszcze idzie na żywo, to jest w ogóle fajnie. Ech, dobra, teraz tak. Czekajcie, tu. Dobra, tędy idziemy. Tam widzę cywilizację. Dobra, jeszcze raz się odwrócę. Wyszliśmy właśnie z terenu Modlińskiej 44. Jak widzicie, mam samochodzik już na ogonie. Ale niech se jedzie gdzie chce. Ja tu mam zaraz przejście. Pętlę tramwajową, pętlę autobusową. Żywych ludzi, Polaków. Więc mi może ktoś ewentualnie pomoże. Mam taką cichą nadzieję do kurdy nędzy. A jak nie, to prosto przez światła do autobusu. Nie, tylko mam nadzieję, że będzie zielone. Dobra, kończę transmisję. Wojownik, Warszawa, Modlińska 6D. Wrócimy jeszcze do tematu. Trzymajcie się.